Mister Smaku. Smaczne i niedrogie diety pudełkowe zamów na mistersmaku.pl.
Z nami Zygmunt Chajzer, witam serdecznie.
Dzień dobry.
Jak panu podobał się dzisiejszy program?
No, przede wszystkim chciałbym powiedzieć, że fajny, wysoki poziom walk tych półfinałowych. Bardzo mi się podobali pod względem technicznym, pod względem takim sportowym zawodnicy, wyrównane pojedynki. Także już teraz cieszę się na ten finałowy pojedynek między Siwym a Mazanem. To będzie naprawdę dobra walka. To nie było takie tłuczenie się byle jakie. To są zawodnicy dobrze ułożeni technicznie. Fajny, fajny pokaz i sztuki sportowej, i techniki, i charakterów. Tak? To są zawodnicy z charakterami.
Ja mam wrażenie, że pan się odnajduje w każdej sytuacji. Tak samo na programie Eksperyment Odsiadka pan się doskonale odnalazł. Proszę powiedzieć, jak pan wspomina tę chwilę w programie?
W tej chwili już fajnie, ale w momencie, kiedy tam się było, to fajnie nie było. Sam moment wejścia do więzienia był taki trudny, upokarzający. Strach i niepewność, co będzie się działo na oddziale, co będzie się działo w celi. Ten strach tak i obawy powoli, powoli mijały. Tak? Znalazłem się w celi z fajnym gościem, z Patrykiem Karabinem, który dużo mi wyjaśnił, trochę mnie uspokoił. Chociaż tam mnóstwo, mnóstwo takich dziwnych rzeczy, <laughs> niespodzianek, chociażby to, że spałem na górnym łóżku, łóżko piętrowe. Kurczę, to łóżko nie miało żadnej barierki. Ja właściwie pierwszej nocy zupełnie nie przespałem, bo bałem się, że spadnę z tego łóżka. No bo jak nie ma barierki, no przekręca się z boku na bok i jestem na podłodze. Poza tym trzeba było schodzić, bo tam wysoko było, przez taki stołek. Tego stołka nie widać, bo prawie ciemno jest, więc sobie położyłem białą kartkę na tym stołku, nie na stołku, na fikole, bo to jest fikoł.
No tak. A pseudonim Zyga, widzę, że dużo osób teraz chyba pana tak nazywa po tym programie.
No to wcześniej właściwie dla kolegów, przyjaciół jestem Zyga. Jeśli dużo osób używa tego określenia, to znaczy, że mam wielu przyjaciół i znajomych.
A co pan myśli o grypsowaniu w więzieniu? Jak pan się do tego odnosi? Ta subkultura grypsowania.
To jest chyba troszkę taka historia, której nie do końca rozumiemy. Chyba z tym grypsowaniem to nie do końca jest tak, jak sobie wyobrażamy. Szczerze powiedziawszy, Nie mam pojęcia, na ile to w tej chwili jeszcze funkcjonuje. Z niczym takim podczas odsiadki mojej nie spotkałem się.
Bo o tym się powszechnie mówi, że jeżeli ktoś trafia do więzienia...
Ale chyba mamy dość mętne wyobrażenia na ten temat. Chyba to nie do końca jest tak, jak sobie wyobrażamy.
Czyli według pana to w ogóle inaczej wygląda w rzeczywistości?
Ja mówię, ja się z tym nie spotkałem. Być może wśród tych więźniów, recydywistów, tych, którzy mają wysokie wyroki, być może to jeszcze funkcjonuje, może nie, nie mam pojęcia.
A co pana najbardziej zaskoczyło w programie?
Co mnie bardziej zaskoczyło?
Może jakaś niebezpieczna sytuacja, taka, która po prostu w jakiś...
Nie. No nie, ten pierwszy moment i spotkanie z Baleronem <laughs> to nie było nic fajnego. Podobnie jak z Budyniem, który jakoś tak od początku taki bardzo negatywny do mnie miał stosunek i taki agresywny. I dopiero jak żeśmy sobie pogadali, no, ponad 2 godziny gadaliśmy, to trochę sobie wyjaśniliśmy. Ale to nie był miły gość na początku.
A jeżeli chodzi o celebrytów, to który z celebrytów najbardziej sobie poradził w programie według pana?
Myślę, że tam nie było źle, Misiek Koterski, natomiast bardzo, bardzo pozytywnie oceniam Mini Majka.
No Mini Mike wychowywał się w domu dziecka, więc trochę miał też był...
To jak oni świetnie się z Danielem dogadali, tak? To nagle okazało się, że to jest dwóch fajnych kumpli z kompletnie różnych, jeden malutki, drugi wielki tego i nagle mamy dwójkę ludzi, fantastycznych ludzi, którzy dogadują się, którzy rozumieją się, czasami bez słów, którzy wiedzą, jak nawzajem sobie trochę pomóc i ułatwić życie. Tak, to naprawdę fajnie było patrzeć na naturalnego, nie udającego nikogo Mini Majka. Po prostu to fajny gość jest.
A Stifler jak się odnalazł w programie?
Nie, tragedia, to dramat jaki.
<laughs> No właśnie tutaj to Stifler no, miał trochę problemów.
To... <laughs> Nie, nie, Stifler to osobna historia i wydaje mi się, że dziwny gość, dziwny, dziwny typ.
Myśli, tak? Myśli pan, że gdyby trafił do więzienia Stifler, to by sobie poradził tak w rzeczywistości?
Trudno mi powiedzieć, natomiast chyba on taki trochę odklejony jest od każdej sytuacji, w której się znajduje. Na pewno chce dobrze.
Stifler chce dobrze, natomiast nie zawsze mu wychodzi.
Przed nami walka Rado kontra Karabin. Jak pan ocenia tą walkę?
<laughs> Nie no, oczywiście wydaje mi się, że zdecydowanie Patryk jest dużo bardziej przygotowany do tej walki. Rado to trochę taki zawodnik gawędziarz. <laughs> On
Czyli myśli pan, że to jednak nie jest prawda wszystko, co on mówi i te walki uliczne i tak dalej?
Nie wygląda mi na poważnego zawodnika, chociaż nigdy nic nie wiadomo. Natomiast patrząc na warunki fizyczne, na sposób chociażby poruszania się, zachowania, na przykład Karabin cały czas ćwiczył, tak? On w celi tam pompeczki, podciąganie, cały czas był aktywny. Tego u Rada nie widziałem. Rado lubi sobie pogadać, lubi pobajerować, lubi robić dobre wrażenie, no ale w oktagonie i na ringu dobre wrażenie może nie wystarczyć.
Może ostatnie słowa do widzów naszych, jakieś takie przesłanie odnośnie tej całego eksperymentu Odsiadka.
Eksperyment Odsiadka, ja bardzo się wahałem, czy wziąć w nim udział. Dziś wiem, że to była dobra i ważna decyzja i myślę, że widzowie po obejrzeniu tego programu, kochani, sami sobie wyrobicie zdanie, warto tam być czy nie.
Dziękuję bardzo za wywiad.
Dzięki.
Mister Smaku. Smaczne i niedrogie diety pudełkowe zamów na mistersmaku.pl.